Siema, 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 Jacob z tej strony. Zacząłem tak troszkę od złej strony, bo chciałem pokazać, jaki jest piękny śnieg za oknem. Jest już szesnastego grudnia, więc już połowa grudnia. Dzisiaj się już lepiej czuję. Ból głowy nie ma w ogóle. Gardło, <clears throat> no jeszcze tak siedem i pół na dziesięć. Jeszcze mi się odkleja coś, więc jeszcze dzisiaj i jutro pewnie kuracja, kurowanie się. Natomiast już lepiej, bo się już wstałem, wstałem rano, już tak naprawdę jestem po śniadaniu i to fajnym, potężnym. Zjadłem jajecznicę z cebulą i z pomidorami. Oczywiście do tego shake i do tego dodałem, co bardzo ważne podczas takiej pogody, co każdy powinien z nas jeść, czego brakuje każdemu z nas, to witaminy. Nie zapominajcie o owocach, bo taką pogodę zauważyłem, że bardzo dużo osób wokół moich znajomych i ogólnie, no wokół ogólnie moich znajomych, bardzo dużo osób się rozchorowało. Bardzo jakiś wirus znowu, jak to co zimę, co jesień zaczął grasować i to był w zasadzie wirus, że jak się przebywało z kimś w pomieszczeniu, to od razu łapał, więc taki dosyć zaraźliwy i na pewno ja mam ogólnie bardzo dużą odporność, ja w ogóle nie choruję. Ostatni raz tak chory, że chory byłem dłużej niż dzień, bo zawsze jak mnie głowa boli, to okej, jeden dzień i potem znika. Pewnie to, na któryś z tych wideo pewnie też byłem, mnie głowa bolała, na drugi dzień już było dobrze, więc jeden dzień max, ale głowa to czasami boli, tak? Ale czujesz, jeśli się jest chorym, to się czuje po prostu cały organizm, że jest osłabiony, że mięśnie bolą, że gardło, że się odrywa coś na gardle. Takie coś teraz mam. Już trzeci dzień się kuruję, więc odporność mam dobrą, a i tak mnie złapał, więc tak naprawdę podsumowując, no trzeba jeść owoce, dlatego sobie kupiłem borówki, banany i kiwi. Zjadłem, dawno tak nie jadłem rano, ale taką porządną porcję śniadania zjadłem. Wstałem, co w ogóle dziwne, po budziku. Pierwszy, pierwszy budzik i wstałem. Co się nigdy nie zdarza, ja jestem jeszcze chory, więc dziwna rzecz. W ogóle muszę tak chyba nagrywać bardziej na środku, co nie? Nie, nie, nie potrafię tak jakoś dziwnie. Ale dobra, trzeba będzie to naprawić. Teraz to zauważyłem, ale dobra. Już poranny rytuał zrobiłem, książkę troszkę czytałem, idę sobie pooglądać coś, jeszcze odpocząć, bo no wolę sobie po prostu wziąłem pierwszy raz od takiego czasu, wczoraj sobie przeanalizowałem, że tak naprawdę przez ostatnie czternaście dwadzieścia jeden dni, nawet w niedzielę pracowałem, miałem rozmowy cały czas, byłem w takim hustle mode mocnym, z czego czterdziestu pięciu dni byłem na takim, no chociaż było to widać na wszystkich tych filmikach, że cały czas praca, praca, cały czas na takim hustle mode, nawet w niedzielę i tak, no trochę parowała głowa. Teraz sobie odpocząłem, bardzo mega się dobrze czuję, no, więc idę ogarniać się, no i potem coś nagramy.
Incline bench press or something like this. Always try and incorporate one. Alright guys, so the next exercise is kind of a bit
No nieźle w praży śnieg. Ogólnie epoka lodowcowa nastała. Serio, dawno nie widziałem takiej ilości śniegu, jestem zadowolony z tego powodu. Coś innego się dzieje? No, ogólnie nie mam butów na zimę. Jakby... Mm, od jakiegoś czasu straciłem potrzebę kupowania rzeczy materialnych, żeby się pokazać, żeby, żeby nawet mieć buty, które mogę przejść po śniegu, bo i żeby były dobre, jakby nie wiem, może to jest jakaś dziwna faska, ale nie czuję takiej potrzeby, żeby je rzeczywiście kupić, żeby wydawać to czterysta pięćset złotych na te buty, żeby po prostu pochodzić w nich miesiąc, dwa miesiące i tyle. Jakoś nie widzę w tym sensu, wolę tą kasę zainwestować i wolę zrobić z niej cash flow, który wróci mi dwa, czy trzy razy, czy pięć, dziesięć razy więcej. Więc oczywiście, <laughs> jeżeli już mi się tutaj jedne, jedna para butów zepsuje, no to już będę się przymierzał, tak, żeby kupić, już niedługo będę musiał się jakby kupić kolejną parę butów, takich po prostu do chodzenia, takich bitersów, tak, tak zwanych, tak na co dzień. I oczywiście będę musiał sobie kupować jakieś um, bardziej takie ciuchy, bo nie ukrywam, że mam taką potrzebę mm, w przyszłości. Czuję, że w przyszłości będę miał na to potrzebę, żeby rzeczywiście kupić sobie i nie żałować, bo okej, nie ukrywajmy, że każdy z nas by chciał chodzić w fajnych ciuchach, fajnie się ubierać i każdy z nas ma taką jakby wewnętrzną potrzebę, ale moje przemyślenie, moje przemyślenie jest takie, że czy na pewno w danym momencie tego potrzebujesz? Czy w tym momencie potrzebujesz tego? Czy może jesteś w takim momencie, kiedy te pieniądze jednak warto włożyć w coś innego, co jednak zbliży cię do twojego celu? Więc oczywiście nie rezygnuję z tego, że w przyszłości będę sobie kupował fajne ciuchy, fajne zegarki, fajne jakieś podróże gdzieś na jakichś innych krajach, jakichś fajnych sklepach, żeby sobie kupić jakąś fajną rzecz i tak dalej. Nie ukrywam, że tego nie będę robił, bo będę to robił i będzie mi to sprawiało dużą przyjemność, żeby realizować w końcu takie swoje marzenia z dzieciństwa i też marzenia po prostu z, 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 z młodości. Natomiast aktualnie nie czuję takiej potrzeby. Jakby Czuję, że muszę się skupić po prostu na biznesie, na rozwijaniu moich projektów, bo czas leci, a konkurencja nie śpi. Podsumowując, czasami, jeżeli jesteś w sytuacji w życiu, kiedy jesteś naprawdę na drodze, żeby coś zmienić, żeby wprowadzić rzeczywiste zmiany, a nie o żeby tam zarobić ilość pieniędzy i, i gdzieś tam coś z nimi potem zrobić. Jeżeli chcesz rzeczywiście wprowadzić jakieś zmiany w swoim życiu, to pamiętaj, że kupowanie rzeczy materialnych typu ciuchy, ubrania, okej, jeżeli bi- biznesowe, jakieś fajne takie klas-, klasy ubrania i tak dalej, nie ukrywam, że sobie tego nie kupię, bo pójdę i kupię, ale nie będę kupował koszuli, załóżmy za, nie wiem, trzysta, czterysta, pięćset złotych. Pójdę i kupię sobie najfajniejszą w jak najmniejszej cenie i to po to, żeby po prostu jak najmniej pieniędzy na to wydać, jak najlepiej wyglądać i potem pójdę do krawca, oddam mu te ciuchy do, oddam te ciuchy do krawca, aby on mi je po prostu dopasował pod moją wagę i ogólnie pod, pod mój jakby moją budowę ciała. I tyle. I jakby nie będę wydawał na fit jakiś, na jakiś, nie wiem, konferencję biznesową po dwa tysiące, załóżmy, żeby się pokazać. Może kiedyś, jak byłem młodszy i byłem niedowartościowany, chciałem oczywiście mieć rzeczy, kupowałem sobie rzeczy, żeby być jakby lepszy od innych i jakby dowartościować się przez to. Natomiast teraz wiem, że ubrania to jest jakby tylko mały zalążek tego, co tak naprawdę daje wartość, a wartość daje ja jako osoba. I też to ostatnie jakby miesiące, kiedy zacząłem jakby wchodzić na rekordy swoich możliwości i przebijać kolejne rekordy finansowe pod względem pracy i pod względem w ogóle nauki i tak dalej, zacząłem to zrozum- rozumieć i <laughs> bardzo często coś takiego mam właśnie, że, że coś, że kiedyś, kiedyś coś chciałem, ale jak już dochodzę do pewnego momentu w życiu, że już coś mogę sobie to kupić, tak po prostu mógłbym teraz kupić nawet fit za tysiąc, dwa tysiące złotych i jakbym, no okej, no mógłbym to zrobić, ale jakoś nie czuję, nie czuję takiej potrzeby jakby. Wolę to zainwestować, zrobić z tego trzy cztery tysiące i może potem sobie coś kupić za paręset złotych, więc inwestuj w siebie. To paręset złotych zainwestuj w książki, zainwestuj w szkolenia i ty się, to ci się zwróci o wiele więcej. Albo kup coś komuś. Teraz idą święta, kup coś komuś, zainwestuj te pieniądze w kogoś, uszczęśliw kogoś, daj coś dobrego drugiej osobie, bo to, co dajesz, wraca. To, co dajesz, wraca, będę to powtarzał przez całą moją przygodę, a nawet jak będę w zupełnie innym miejscu, nawet jak będę zarabiał Pieniądze, które chcę zarabiać i bardzo dużo miesięcznie, czy rocznie, nawet jak to już będzie rzeczywistością, dalej będę się kierował zasadą to, co dajesz, wraca przez całe życie, dlatego, bo to jest po prostu prawo wszechświata i im szybciej to zrozumiesz, tym szybciej będzie się twoje życie zmieniać na lepsze. Remember this, zapamiętaj. Dobra, właśnie jestem po zrobieniu zakupów na święta. Taki termos dla wujka, ponieważ on często, codziennie praktycznie pije kawę z termosu, więc to fajnie mu tutaj z temperaturą, z mierzeniem. Masaż taki, e, no jest napisane, że do celulitu, ale nie o to mi chodzi. Bardziej chodzi mi, że bardziej on po prostu jest to masażer, tak? Więc będzie ulepszał po prostu jakby samopoczucie. I to dla babci bym chciał, żeby, bo czasami mówi, że jakieś ma bóle tutaj kręgosłupa czy czegoś innego, nogi, więc sobie będzie mogła e, tutaj ogarnąć. Coś takiego jeszcze dla babci, to jest przekozak, nie? Lampa sopa, nie? Bez kitu. Przekozak. Słuchaweczki dla mamy, słuchaweczki dla brata i zestaw dla taty. Właśnie zrobiłem sobie takie jedzonko. To jest indyk w końcu zamieniony z kurczaka na indyka. Ryż pełnoziarnisty z sosem chińskim, serek wiejski. Prawdopodobnie naj, najzdrowsza w Polsce. W takich butelkowanych to jest z samego źródła dziewięć trzydzieści sześć P H. Normalnie człowieka prawidłowe to jest siedem zero siedem cztery, więc to jest mistrzostwo. Ta woda jest najczystsza woda, jaką się pije. Oczyszcza mega organizm.